Dobra, jestem na miejscu. Zrobię szybki obchód, siódma trzydzieści, siedemnasta trzydzieści. Ja też chcę.
Siad. Jedziemy?
Dawaj, jedziemy, no.
Uwaga. Uwaga.
Dawaj. Jest dzisiaj...
Dobra. I lecimy, tak?
Jest dzisiaj od nas ktoś z jedynki?
Tylko ja.
Tylko ty?
No.
Nie ma grupy dzisiaj?
Nie ma.
A jakie grupy są?
Wiesz co, szóstka jest, piętnastka na pewno.
No. Z psami?
Sami są, no, tam po prawej stronie.
No.
A tak ogólnie, wiesz co, nie chodziłem, bo cały czas na kładach jestem albo na Meleksie.
A. A kłady od nas są?
Jeden od nas, drugi jest z dziewiątki, tak samo jak i Meleks.
No.
Jak dzieciaki, nie boicie się?
Ja się, ja się boję, panie, panie strażaku.
Jak I O I O robi?
<laughs>
No, kto wie, jak straż pożarna robi?
Jak robi?
No?
Wio, wio. <laughs>
Głośno, jeszcze raz!
No.
Brawo, brawo.
Dobra, ja wysiadam.
Dobra, dzięki.
Dzięki, mordka.
Strzała.
Trzymaj się. No. Tu mamy kłady. O, przejechałem się furką. Kolega ode mnie z jednostki. Idę sobie dalej zobaczyć. Co tam widzę? Szóstkowego Mobilaba z przodu. O. Zaraz tam podejdziemy. O, tu widzę chemia. Są ubrania chemiczne. O, proszę. O. Ciężkie ubrania. Chemiczne. Okej. Drugi. Tu jakieś eksperymenty były robione. O, specjalistyczna grupa chemiczno-biologiczna Warszawa sześć. O. I chemik. Nowoczesny. Tu medyka mamy. O, tam chyba można wchodzić do namiotu. Bo tu namiocik, ale do namiotu nie będziemy wchodzić. Namiocik, dmuchaniec. J R G osiem, ósemka, specjalizacja ratownictwo medyczne. O. Idziemy do środka. Zobaczymy w środku tego medyka. Dzień dobry. Co? O, cukiereczka. Cześć. Siemka. Cześć. Można wejść do środka, do samochodu? O, dobra, to wchodzimy do namiotu.
Cześć chłopaki. Można do środka, do samochodu wejść?
Oczywiście.
Dobra, dzięki. Cześć. Siemka. O, w środku jesteśmy.
Naprawdę? Taki sam?
Cztery miejsca, jak widać.
Taki sam, zobacz.
O.
Może to z przedszkola twojego.
Przepraszam, ja sobie tylko przejdę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry. Cześć. Cześć. Dzień dobry. O, witam serdecznie. Dobra, przeszedłem sobie. Okej. I trzeba wyjść. O. Dobra, idziemy dalej. Z przodu widzę podnośnik, chyba siódemkowy. Duży zwierz. Duży zwierz. Jakie tu atrakcje dla bepsików są? Krówkę dostałem. To chyba można wjechać na górę. S L? Nie, to nie. Cześć. Jaki on ma wysięg? cztery cztery? czterdzieści cztery, tak? O.
Tak.
czterdzieści cztery wysięgu. Zobacz, jakie podpory.
No niestety nie damy rady.
Podkłady, żeby była większa stabilność. sześć, trzy, osiem. Tu attraction. Wchodzenie po, po skrzynkach. Ścianka wspinaczkowa. O, dzielny dzieciak. J R G siedem. Tor przeszkód dla młodych strażaków. Zoba, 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 zoba. I co robi? Ale dzielny strażak. Kolejny. <laughs> Dobre, dobre. Młodzi cisną. Slalom gigant. Tam jest dużo ludzi. Tam jeszcze namioty. AkademiaPożarnicza. Zawsze na propsie.
Jeszcze idziemy w tamtą stronę zobaczyć. No i co my tu mamy? Co? Też, też ósemka chyba. Za krzakami się o, skrywa. Tutaj co? Poczęstunek. Kuchnia. Dobra. Oj. Szesnastkowy S O P. No jedynki, jedynki nie ma, tam dopytałem chłopaków, a G P R nie zauważyłem, jeszcze zobaczę, czy jest G P R, bo tylko to mi zostało, jedynki dzisiaj grupy nie było, w pogotowiu musi być. I, i co, jak coś, jak nie znajdę G P R-a, to ostatnie ujęcie. Pozdro sześćset, yo!